Temat sztucznej inteligencji faktycznie wzbudza mnóstwo emocji. Ja nie jestem pozbawiony tych emocji, myśląc o, o sztucznej inteligencji. Natomiast patrzę na to ja i nasza firma e, jako ogromne możliwości. Sztuczna inteligencja jest i powinna być narzędziem, które wspiera ludzi, które wspiera zespoły i my jako firma również rozwiązania z zakresu sztucznej inteligencji, machine learningu na co dzień używamy i to jest bardzo duża wartość, wartość dodana. Myślę, że e, sparafrazowałbym klasyka, nie lękajmy się. Sztuczna inteligencja naprawdę ma szansę nam bardzo, bardzo pomóc. Trudno powiedzieć, nie, nie, nie chciałbym prognozować, natomiast myślę, że nie uciekniemy od tematu danych, bliskiego nam tematu, nie uciekniemy również od tematu sztucznej inteligencji. Myślę, że za rok będziemy wiedzieć więcej o tym, w jaki sposób nowoczesne technologie wykorzystywać. Myślę, że będziemy bogatsi w doświadczenia. Na pewno my będziemy bogatsi w doświadczenia z naszymi, z naszymi klientami i spodziewam się, że będziemy ten temat dużo bardziej, dużo bardziej zgłębiać, więc ja jestem pełen nadziei, że będziemy wiedzieć dużo więcej. Bardzo ciekawe są wszystkie prelekcje, wszystkie rozmowy, dyskusje, które dotykają właśnie nowoczesnych technologii, więc z racji tego, że Farmaprom jest firmą technologiczną, to jest bliskie nam. Natomiast ciekawe i inspiracyjne są dyskusje na temat ludzi, na temat zespołów, na temat przewodzenia zespołom i wartość tej konferencji dla mnie polega na tym, że dzielimy się swoimi spostrzeżeniami, dzielimy się czasami swoimi porażkami, swoimi sukcesami, również zarówno z perspektywy technologii, jak i z perspektywy, z perspektywy ludzi, bo to jest ten mariaż, który daje gwarancję. Wiedza, kompetencje, ludzie i technologia, narzędzie. Więc bardzo ciekawe, różnorodne, różnorodne dyskusje, natomiast niezwykle wartościowe i rozmówcy nasi też podkreślają, że to jest duża wartość. To jest też wartość to, co się dzieje tutaj w kuluarach. Tu się naprawdę dużo fajnych dyskusji odbywa, nie tylko towarzyskich, ale tutaj też jest wartość.